Już rządzili, tamci potrafią tylko kłamać, kraść i tak naprawdę nie mają żadnego pomysłu na Polskę. I dlatego się boją, bo ludziom zaczynają się otwierać oczy i rzeczywiście jest ogromna szansa na to, żebyśmy mieli w końcu niezależnego od nich prezydenta. I tak, żeby trochę się rozgrzać, to przypomnijmy sobie, kto będzie nowym prezydentem Polski. Sławomir! O, było głośno, ale jeszcze myślę, można trochę dać więcej mocy. Sławomir! I teraz to już naprawdę na pełnej petardzie, tak żeby wszyscy zwolennicy uśmiechniętej koalicji usłyszeli, kto pokona ich faworyta, tęczowego Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich, bo będzie to nowy do nich najtrudniej nam dotrzeć i wspólnie wygramy, a nowym prezydentem Polski zostanie Sławomir! Wierzę, że tak będzie. Sławek, masz mój głos. Dziękuję!
Bardzo dziękuję, moi drodzy. To był poseł do Parlamentu Europejskiego Marcin Sypniewski. Jeszcze raz gorące brawa.
Będą przechadzać się grupki legalnych, a co bardziej prawdopodobne nielegalnych imigrantów. Czy naprawdę chcemy się bać wtedy, kiedy nasze kobiety będą wychodzić z domów? Jak to możliwe, że ktoś w Brukseli, ktoś, kto nie jest wybierany w demokratycznych wyborach, mówi nam, Polakom, we własnej ojczyźnie, czym mamy jeździć, czym mamy ogrzewać własne domy, ile mamy mieć szyb we własnych oknach, albo jak mamy mieć grube ściany co do centymetra w tych domach, które były budowane często przez naszych rodziców i przez naszych dziadków. Gdzie są polskie huty? Gdzie są polskie stocznie? Gdzie są polskie kopalnie? Gdzie są polskie cukrownie? Gdzie jest polskie rolnictwo? Gdzie są te największe przedsiębiorstwa, o które walczyli nasi rodzice i nasi dziadkowie? Józef Wybicki w czwartej zwrotce naszego hymnu narodowego mówi do nas wszystkich.
W Polsce drzewa nie było. A skąd prąd mamy mieć? Według Trzaskowskiego, no przecież nie z polskich elektrowni, no kto by to widział? Z Niemiec mamy importować, a do tego mamy kupować niemieckie wiatraki. A uzbrojenie? No to Komisja Europejska ma wybierać, gdzie państwa członkowskie będą kupowały broń. I jak myślicie, będzie Unia Europejska kupowała nam broń w firmach niemieckich? Szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, jedna z najlepiej poinformowanych w całej Polsce osób, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. I dostał pytanie od Rymanowskiego, a ile Polska by się broniła, gdyby Rosja nas napadła? I odpowiedział generał, tydzień albo dwa, bo tyle mamy zapasu.
No przecież nie w Polsce. Po co nam C P K w Polsce? Państwa członkowskie będą kupowały broń. I jak myślicie, będzie Unia Europejska kupowała nam broń w firmach niemieckich czy polskich? Czy to jest przypadek, że tak bardzo na giełdzie rosną teraz właśnie ceny spółek niemieckich produkujących broń i amunicję? A gdzie według Trzaskowskiego ma być lotnisko? No przecież nie w Polsce. Po co nam C P K w Polsce, jak jest wielkie lotnisko pod Berlinem? Czy to jest patriotyzm gospodarczy? Może i tak, ale niemiecki, a na pewno nie polski. A Polska potrzebuje prezydenta, który wreszcie będzie dbał przede wszystkim o polskie interesy, a nie zagraniczne.